Cześć, dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym vlogu będzie trochę przesadzania, a to dlatego, że niestety jedna moja paprotka, którą już przesadziłam, której przesadzanie pokazywałam Wam na Instagramie, no już tego bardzo, bardzo wymagała. No i teraz przyszedł czas właśnie na te dwa przepiękne filodendrony Pink Princess, które wyhaczyła mi moja przyjaciółka z Obi, bo niestety te z Biedry to już oczywiście zanim ja się ogarnęłam, to już prawie nie było, a ogarnęłam się w poniedziałek rano i w ten poniedziałek rano miały one wejść do Biedronek, ale już podobno nic nie było. Tak więc miałam już nie kupować, stwierdziłam, że mam swoją Pink Princess i okej, okej. No ale jednak no nie mogłam się oprzeć, zobaczcie na to przepiękne wybarwienie, na tego liścia. Tutaj mamy drugiego, myślę, że obydwie te sadzonki ze sobą połączę, dam im jakiś palik, coś po czym będą mogły się delikatnie wspinać i zobaczymy, co z tego wyjdzie, a dodatkowo, no niestety w obi podlewanie jest dosyć słabe i one są totalnie przemoczone, dlatego no wolę je przesadzić. Szczególnie, że widzę, że ziemia tutaj to no pozostawia no wiele do życzenia, nie? No jeżeli chcę mieć takie piękne sadzonki, żeby one się pięknie rozwijały, no to należy tutaj coś zadziałać. Tak jeszcze z dodatkowego update'u ucięłam w końcu moją Pink Princess, która nie za bardzo mi się podobał jej szczyt, bo robił się coraz mniejszy. No i postanowiłam, że będę rozmnażać ją w keramzycie. Oczywiście, jak przystało na Pink Princess, keramzyt również musiał mieć odpowiedni kolor. No i zobaczymy, co z tego będzie. Trochę wody jest. Dzisiaj i wczoraj było u nas piękne słońce i myślę, że skorzystała tutaj sadzonka właśnie z niego. Tak więc delikatnie jeszcze będę musiała ją podlać. I też wspomogę się, tak jak już Wam pokazywałam w ostatnim filmiku, rizotonikiem. Bardzo go lubię. Słyszałam różne opinie na temat różnych ukorzeniaczy tego typu i powiem Wam szczerze, że akurat ten bardzo lubię. Te inne to tak są dla mnie delikatnie wątpliwe. No i mam nadzieję, że może jakbym w sumie kiedyś może połączyła te trzy sadzonki, to bym miała taki fajny, duży krzak. No nie? No i mam już też przygotowaną ziemię. Jeżeli chodzi o ziemię, jest ona tak dość bardzo przepuszczalna. Mamy tu zarówno wiórki kokosowe, nie wiem, czy tak to mogę powiedzieć, <laughs> ale mam nadzieję, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. Perlit, ziemia zwykła, jest też gdzieś tam jeszcze chyba końcówka podłoża do storczyków, gdzieś tam gdzieniegdzie. No i ta ziemia jest bardzo taka luźna, sypka, o, nie klei się w ręce. Ja akurat mam mokre ręce, bo myłam tutaj doniczkę. Doniczka, jak widzicie, z hydroponiki, ale ja akurat nie mam innej i będę do niej wsadzać te dwa filodendrony. Zobaczymy, czy one mi się zmieszczą, czy trochę nie przeceniłam możliwości. O, zobaczymy, dobra. Jak się nie zmieszczę, no to posadzę chyba w dwóch osobnych. Już mamy rozplątaną jedną roślinkę. O, proszę bardzo. Tutaj ziemia, zobaczcie, cieszę się, że w ogóle jest dodatek perlitu. Rzadko kiedy się to spotyka, naprawdę, w rozsadach, ale jeżeli bym chciała tak naprawdę, nie dość, że zgina się, tak się klei jak kulka śniegu, to jeszcze tak naprawdę, słuchajcie, jestem w stanie z niej, kurczę, trochę wody wylać. Postaram się Wam to pokazać z tej ziemi. Że ja ogólnie kupuję, a jeżeli chodzi o kupowanie roślin z marketu, no to ja ogólnie kupuję, tylko dużo zależy od tego, kto się tymi roślinami zajmuje. Zobaczcie, to jest ziemia po Pink Princess. No, dlatego ją przesadzam, bo nie chcę, żeby mi zgniła, a jak widać, no bardzo łatwo, żeby tak się stało. Wiecie co, przymierzyłam sobie właśnie do tej mniejszej doniczki i okej, one się zmieszczą, ale żadnego palika nie będę w stanie im dać, dlatego stwierdziłam, że wezmę, przesadzę je do większej doniczki. Tu mam doniczkę, którą właśnie przed chwilą sparzyłam. No i właśnie chyba po prostu zabiorę im trochę miejsca z dołu, dodam im keramzyt i po prostu dam im ten palik i niech sobie radzą, bo palik mam dość duży, chciałabym, żeby był trochę taki na dłużej, żeby mi starczył, żeby nie musiała go za chwilę wymieniać, dlatego że jak wiadomo, ja jestem troszeczkę w tym słaba i zawsze odkładam to i odkładam, byleby jak najpóźniej dać ten palik. Dlatego po prostu wezmę sobie i dam je do dużo, dużo większej doniczki. Dobra, na dole mamy keramzyt. Oczywiście, jak to przystało na Pink Princess, jest on różowy. Udało mi się go zdobyć, a zobaczyłam pierwszy raz u Marioli, więc bardzo mi się podoba. Tutaj na górę dałam ziemię, palik już stoi i zobaczcie, że od razu zrobiło się dla nich mniej miejsca. Ta doniczka już nie jest taka wielka, jakby się zdawać mogło. No i osadzę sobie je z dwóch stron i niech sobie fajnie rosną. Zobaczcie, jaka super niespodzianka. Dwie roślinki w jednej. Super, mega się cieszę, że z dwóch oczek poszło i zobaczcie. No ale Ten liść jest niesamowity. Mam nadzieję, że roślina będzie mi co jakiś właśnie czas puszczać takie piękności, takie half moony. Dobra, nie będę ukrywać, musiałam się trochę nagimnastykować. Głupio to zrobiłam, że ten palik dałam na środku, a nie przesunęłam go tutaj bardziej do tyłu, może nawet na sam koniec, dlatego że miałabym więcej <laughs> miejsca tu po bokach, żeby je wsadzić. No a tak to o, troszeczkę więcej pracy, ale się udało. Bardzo się cieszę. Myślę, że super to wygląda. Jestem zadowolona. No ten liść jest boski, nie? No jest boski. Więc naprawdę jestem zadowolona. Może w przyszłości właśnie jakąś trzecią wsadziłabym tutaj. Zobaczymy. Nie wiem jeszcze. Niech się ładnie zagęszcza, niech ładnie rośnie. Jeżeli chodzi też o na przykład moje zdanie, że teraz rośliny właśnie weszły typu Pink Princess do Biedronki, do Obi. Słuchajcie, ja tak naprawdę nie mam nic przeciwko. Nie uważam, bo widziałam, że na grupach różnego rodzaju wyszła z tego tematu jakaś wrzawa i tak dalej, i tak dalej. Ja nie mam nic przeciwko, ja rośliny traktuję jako moje hobby, jako taką część relaksu, gdzieś, gdzie mogę uciec, jeżeli mam dużo stresu. I jeżeli właśnie tego typu piękne rośliny możemy dostać w niższej cenie, to dla mnie to nie ma żadnego problemu. Ja nie kupuję tych roślin, żeby się na nich wzbogacać, czy żeby później właśnie, nie wiem, kupić 5 sadzonek i na OLX-ie sprzedawać później za stówkę, a kupiłam je za 10 zł. Jest kwestia bardziej jakiejś indywidualnej moralności, jakichś sobie swoich zasad. Dlatego ja na przykład nie mam nic przeciwko, żeby rośliny taniały, nawet te kolekcjonerskie, żeby taniały. Dlatego, że cieszę się, bo jeżeli takie małe sadzonki byłyby w cenie takiej jak jeszcze na przykład rok temu czy pół roku temu, nie byłabym sobie w stanie na nie pozwolić. Po prostu dwie sadzonki byłyby dla mnie zbyt drogie. Wolałabym je przeznaczyć w jakimś innym celu. No a w tym momencie właśnie z takimi pięknymi wybarwieniami mogę sobie na nie pozwolić, a dodatkowo nie wiem, czy którejś z nich nie podaruję mojej babci, której też się właśnie bardzo to podoba i nie wiem, czy jeszcze tamtą ciętą, która mi się ukorzeni, czy później którąś z tych, no nie wiem jeszcze, zobaczymy. Argument tego typu, że jest to roślina jakby nienaturalna i że jest to rozmnażane tkankowo i tak dalej, to wydaje mi się, że ta kultura TC bardzo dobrze wytłumaczył to Marek i rośliny i tam do Was odsyłam. W linku będziecie, znaczy w opisie będziecie mieli link do tamtego filmu, ale w skrócie, już tak podsumowując, to ta roślina nie rośnie naturalnie, więc ten argument totalnie osobiście do mnie nie przemawia. A jeżeli chodzi o ekologię, to tak naprawdę jeżeli tak Stukając się centralnie po piersi, to hobby roślinne nie jest zbytnio ekologiczne. Tak więc ten argument to też troszeczkę go obalam, bo jeżeli uważamy, że jest nieekologiczna taka właśnie produkcja masowa, no to tak naprawdę każda nasza roślina, którą kupujemy w markecie czy w sklepie, jest właśnie, no prawie każda, właśnie z takiej oto produkcji, więc argument ekonomiczny też wydaje mi się w moim odczuciu jest tutaj obalony. A dajcie mi znać, co wy uważacie na ten temat, jaki macie stosunek, czy jesteście za, czy przeciw właśnie czemuś takiemu, żeby rośliny, oczywiście w cudzysłowie kolekcjonerskie, wchodziły na półki sklepowe typu Biedronka. No, ja uważam, że rośliny to jest cudowna pasja i bardzo wszystkich serdecznie zawsze zachęcam, moich znajomych, moją rodzinę, żeby mieli roślinki w domu. Dlatego jeżeli ktoś może sobie w końcu pozwolić na tego typu roślinę i żeby zachwycała jego serce, no to jestem jak najbardziej za tym, tak szczerze mówiąc. Oczywiście moja Pink Princess musiała dostać również pink osłonkę. Bardzo mi się to podoba. Zobaczymy, jak będzie rosnąć. Trzymajcie kciuki. No i trzymajcie również kciuki za moją drugą sadzonkę. Muszę jej trochę wody dolać. No, bo już tu już nic nie ma, więc <laughs> no, trzeba będzie się zająć. No, też ma przepiękne wybarwienie, bardzo mi się podoba. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I będąc dalej w temacie niezbyt ekologicznym, no to pokażę Wam, jakie piękne kwiaty tulipany dostałam od pana Planta. Zazwyczaj nie kupuję kwiatów ciętych, ale tulipany zawsze jakoś mi się bardzo podobają. Zwiastują mi wiosnę i tym naprawdę nie mogłam się oprzeć. I są przepiękne. Znaczy no, ja nie mogłam się oprzeć, no pan Plant mi kupił, tak więc no są przepiękne, naprawdę. Muszę się Wam aż pochwalić, jak super wyglądają tutaj razem z filodendronami, razem ze Scindapsusem. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam dobrego dnia, dobrego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!